Witam Was w kolejnym odcinku z serii filmików na temat Pixery. Tutaj Norbert Pajek LTT. Dzisiaj skupimy się na zakładce Mapping, a konkretnie bibliotece projektorów, które możemy dodać do naszej przestrzeni 3D. Pokażę Wam, jak łatwo i szybko zarządzać naszymi projektorami. Do nowego projektu dodaję ogólny ekran projekcyjny. Przechodzę do zakładki Mapping. W bibliotece projektorów szukam swojego urządzenia Christie Boxer 4K30. Funkcją Drag and Drop upuszczam go w swojej przestrzeni 3D. Biblioteka urządzeń jest systematycznie rozbudowywana. Ważną rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę w zakładce Mapping, jest Selection Mode. Są do wyboru ekrany Screens i projektory Projectors. Funkcja ta służy na wyborze pomiędzy rodzajami obiektów, które znajdują się w przestrzeni 3D. Po wybraniu modu Screens jesteśmy w stanie manipulować tylko ekranami, a po wybraniu Projectors tylko projektorami. Funkcja Selection Mode ułatwia użytkownikowi zarządzanie obiektami w przestrzeni 3D. Funkcja Hide Frustrums może ukryć i odkryć nasz projektor razem z symulacją wiązki światła. Ułatwia to obserwację podglądu ekranu w przestrzeni 3D. Funkcja Grid aktywowana G jest nam znana z wcześniejszych odcinków, jest to siatka przestrzeni 3D. Show Test Pattern aktywuje wzór testowy na naszym ekranie. Wracając do projektorów, po wybraniu odpowiedniego Selection Mode, Projectors i po wybraniu naszego nowo importowanego projektora, po prawej stronie widnieją informacje na temat naszej rozdzielczości oraz współczynnika jasności i kontrastu. Poniżej w naszym oknie jest możliwość wybrania obiektywu dla naszego projektora. W liście znajdziemy wszystkie obiektywy możliwe do zamontowania na naszym projektorze podane przez producentów. Jeżeli żaden z obiektywów nie spełni naszych potrzeb, zawsze możemy dodać ogólny obiektyw i wprowadzić ręcznie jego właściwości optyczne. Funkcja Open Auto Transform aktywowana Ctrl-Alt-A automatycznie dopasowuje pozycję projektora do naszego ekranu. Podane informacje mogą posłużyć do rzeczywistego zaplanowania przestrzeni w świecie rzeczywistym. Nie musimy już sami obliczać, czy dany projektor z danym obiektywem pokryje nasz ekran w danej pozycji. Opcja ta może nam posłużyć jako symulacja użycia różnych obiektywów na naszym projektorze i dopasowaniu najlepszego, który będzie spełniał funkcje optyczne i pasował do pozycji, w jakiej musimy go umieścić. Program dla nas wykona wszystkie potrzebne obliczenia i zaprezentuje to wizualnie.
W następnym odcinku zajmiemy się tematem Soft Edge, Warping i Mask. Do zobaczenia.